Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku youtuberzy, a dokładniej Maksym, D K D I oraz Nieznajomi zareagują na moją Fortnite'ową parodię piosenki ekipy, czyli na moją piosenkę Win. Zobaczymy, co im się w tej piosence podoba, co im się nie podoba, zobaczymy, jakie są ich przemyślenia. Mam nadzieję, że wypowiedzą się o tej piosence jak najlepiej. Także jeżeli ten film wam się spodoba, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na tym kanale, bo lecimy po cztery tysiące subów. Pamiętajcie jeszcze o moim kodzie w sklepie w Fortnite, czyli kodzie Matix przez dwa x na końcu. Jeżeli coś zakupicie, możecie wrzucić screena na mój serwer Discord, który jest podany w opisie, a wtedy otrzymacie specjalną rangę wspierającego. Także co, ja was już zapraszam do oglądania. Jak coś, reakcje mogą być lekko skrócone w momentach, kiedy dany youtuber nic nie mówi, aby film po prostu nie był za długi. Miłego oglądania.
Siemano, ja jestem Maksym, a dzisiaj będę oceniał nową pioseneczkę Matixa, czyli Win. Parodia to jest chyba Chilla, ekipa Chilla, więc e, no co, lecimy w sumie. Jeszcze tego nie oglądałem ani razu chyba. Więc zostawiam łapeczkę i lecimy w sumie z oglądaniem.
Dzisiaj tylko win, oprócz tego nic. Mam ochotę wygrać
Będę miał porównanie, bo my też robiliśmy, więc <laughs> tak sobie.
grę i git. Dzisiaj zróbmy win, potem mordo chill, bo dwa razy nie będziemy żyć. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil. Otwórz lobby, razem zróbmy win. Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win, win. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil. Otwórz lobby, razem zróbmy win.
Widzę, że teledysk jest też odwzorowany, w sensie, no tutaj ładnie, ładnie, tylko że według mnie powinien dać sobie lepsze efekty, od razu jak to już nagrywałeś te powtórki i bitrate w zmieniu, bo coś tak czasami widać, że to tak skacze, ale ogólnie fajne.
Na mapie zostanie tylko pył.
Fajnie, że ten teledysk jest odwzorowany, nie?
Dziś tylko win, win, win.
W gierce robimy wiele, ty już leci przelew, wyzwań w lobby ma wiele, więc proszę lećmy na zalew. Zrobiłem
Oj, tutaj sylaby strasznie, w sensie tam było różnie, nie? Strasznie różnie tam było sylabami, więc to trzeba było ogarnąć. E, i, i, i ten ziomek, nie wiem, jakiś mikrofon ma dziwny.
łuk ognisty, więc chętnie bym coś podpalił. Dzwonię do moich
Tak, tak nie mówi tak pewnie, tylko mówi... To, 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 tak, przy tym mikrofonku, tak.
ziomali, wpadajcie, forta pogramy.
<laughs> To śmieszne w sumie.
Niech wolno mija ten czas, właśnie mi dropnął tu spas.
<laughs>
Nie szkoda czasu na grę, o nie, nie. Zanim nadejdzie strefa i wszystko przykryje się, burza znów odbierze tlen, ja wiem, wiem. Ej mordo, zróbmy wina, bo po co ta rozkmina?
No widać, widać, że on chyba nawet oryginału nie słuchał w ogóle.
W te dni.
Bo to strasznie inaczej tam brzmi, sylabowo.
Ej mordo, zróbmy wina, bo po co ta rozkmina? W te dni.
A po prostu ktoś mu dał tekst, a on nie słuchał nawet oryginału i to po prostu zaśpiewał, nie?
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Do bitu, jak uważa. Tak to wygląda po prostu.
Otwórz lobby, razem zróbmy Win.
A Matix profeska tutaj.
Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win, win. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Umiejętności wokalowych i tak dalej nie będę tutaj komentował, bo yy, powiem coś, że źle, a może dobrze, to potem będzie dla mnie, <laughs> bo sam najlepszy nie jestem, ale...
Na mapie zostanie tylko pył. Win, win. Gramy w forta, typu wyjaśniamy krótko. Nikt dziś nie myśli, co będzie jutro. Jadę po mapie sobie furką, liczy się win. Nie myślę długo nad miejscówką, lecimy here. Mogę dziś zrobić wina, bo ze mną moja rodzina. Typie, przestań się gapić, nie chcę już czasu tracić. Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie. Nieważne czy dobrze czy źle, nieważne czy for czy C S. Oni ze mną są, byli i będą. Skład mam zawsze w sercu. Mordo, wyrzuć niepewność i pokaż, że zawsze wygramy to.
O, tam coś się nie rymowało w ogóle.
Lubię, kiedy robię wina, niepotrzebna tu rozkmina, choć na jedną grę.
<laughs> Serca.
Mordo, złapmy dzisiaj
W ogóle przekminiony. <laughs> To, to ognisko tak przekminione. My tam daliśmy jakąś pochodnię chyba taką wielką, a...
parę chwil.
<laughs> I to tak fajnie wyglądało tutaj też.
Otwórz lobby, razem zróbmy win. Na mapie zostanie tylko pył.
No ale widać czasami, że bitrate, nie? Nie wiem, bitrate albo coś powtórkę tutaj tak minimalnie laguje.
Dziś tylko win, win, win. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Bo czasami to po prostu przeszkadza, nie? Ale... Ale fajnie, że odwzorowany jest przynajmniej, nie?
Lobby, razem zróbmy win. Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win, win.
Ja wcale nie mam dość, nigdy się nie poddam, choćby życie dało dość.
Oj, oj, oj. Znowu to samo chyba.
Wina to nie w biegu coraz bliżej już o więc nie widzę tylko spójrz tu na wprost.
Że ziomeczek w ogóle jest przy jakby mikrofonie i tak sobie to to... Tak jakby szeptał, nie?
Gotowy muszę powiedzieć win, win, win. Przez parę chwil, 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 po gierce gry,
Kto to jest w ogóle? Kto to jest? To jest Damek. Damek, co jest tak cichutko?
gry, gry.
Ja tam widziałem twoją parodię jakąś.
Przed nami sporo mil, chodzimy fajda, walczymy jak czysty Spartan, wokół karda, walę sobie ze spaza, z nami jest cała armia.
Yy, Pologenga chyba. Fajna, podoba mi się, a tutaj? Kurde, tak szepczy, szepczysz, szepczysz, nie wiem czemu.
A wokół tyle broni, mam spaza, nikt się już tu nie schroni. Spójrz tylko na ich twarze, a potem mój kolego. Zróbmy sobie wina, teraz wiesz dlaczego.
O, i tutaj widać, że przynajmniej słuchaj, słuchał, tak? Słuchał sobie oryginału kilka razy nawet.
Twarze, a potem mój kolego.
Sy sylabowo tak to zaakcentował, że normalnie słuchał, tak?
Zróbmy sobie wina, teraz wiesz dlaczego.
Oryginału, słuchał.
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
A w tym pierwszym, tym trąbie to tak czasami sylaby się gryzły, nie?
Otwórz lobby, razem zróbmy win. Na mapie zostanie tylko pył.
A, a refren fajny, refren fajny, podoba mi się.
Dziś tylko win, win, win. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil. Otwórz lobby, razem zróbmy win. Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win. Dzisiaj tylko win.
O, oj, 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 panie y, Matixie, tutaj ostatnie outro to robił trąba, a nie friz, więc tutaj powinien być ten y, ziomeczek. Ten kura, a nie, nie kura. Ten żaba, żaba to powinien być.
Wygrać grę i git.
Mm. No to już chyba koniec, nie? A chcę zobaczyć, czy na końcu zrobiliście to z tym ogniem.
Razy nie będziemy żyć.
O, nie zrobiliście ogniem. No to była dobra, dobra przekminka. E, no dobra, to fajna parodia ogólnie. Polecam. E, taka w sumie jedna z, chyba najszybciej wyszła, bo po trzech dniach już była na YouTubie, czy tam po czterech. Bo to wyszło pierwszego, tam cztery dni później była parodia. Przykładowo my wrzuciliśmy dopiero dwa dni później, nie? Więc no propsy, propsy, ale, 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 ale ogólnie, no, no widać, widać, że fajnie to zrobione i, i, i to tyle chyba. Pamiętajcie o łapeczce w górze sobie kozłeczkiem. Wpiszcie kod matix w sklepie, chyba taki. I, i, i siemanko.
Y, Siemka, witam wszystkich tutaj na reakcji. Matix mnie poprosił o nagranie, także y, obejrzymy sobie jego piosenkę, już oglądałem wcześniej chyba na premierze nawet byłem, y, ale no obejrzymy sobie drugi raz, także lecimy.
Dzisiaj tylko win, oprócz tego nic. Mam ochotę wygrać grę i git. Dzisiaj zróbmy win, potem mordo chill, bo dwa razy nie będziemy żyć. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil. Otwórz lobby, razem
Y, Widzę tu coś, y, czego nie było u mnie w piosence, y, czyli dobry teledysk, y, bo no teledysk dobrze zrobili. No i Matix, Matix to w sumie zawsze dobrze śpiewa, a teraz to... No, do, dobry refren, nie? A ten teledysk to w ogóle koks wyszedł.
zróbmy win. Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win, win. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil. Otwórz lobby, razem zróbmy win. Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win, win.
W gierce robimy wiele, syty już leci przelew, wyzwań w lobby ma wiele, więc proszę lećmy na zalew. Zrobiłem łuk ognisty, więc chętnie bym coś podpalił. Dzwonię do moich ziomali, wpadajcie forta pogramy. Niech wolno mija ten czas, właśnie mi dropnął tu spas. Nie szkoda czasu na grę, o nie, nie. Zanim nadejdzie strefa i wszystko przykryje się, burza znów odbierze tlen, ja wiem, wiem. Ej mordo, zróbmy wina, bo po co ta rozkmina w te dni?
A, to nie koniec jeszcze tu. Dobra, y, tutaj zapauzę na chwilę. Y, ogólnie tutaj, nie wiem, kto to śpiewa za bardzo. Ale to prawdopodobnie będzie tutaj. Okej, mamy. Nie wiem, kto to drugi śpiewa. <laughs> Chyba ta trąba, no to żaba. W każdym bądź razie, no spoko, co nie lepiej Matix. Tak jak mam mówić szczerze, to bardziej mi się Matix podobał, ale jest nawet, jest git, nie? Jest do... No jest spoko.
Win, win. Z ekipą gramy forta, typu wyjaśniamy krótko. Nikt dziś nie myśli, co będzie jutro. Jadę po mapie sobie
A to Matix dwie zwroty śpiewał, tak? Bo on śpiewa refren.
A, bo Matix to śpiewał refren i... A nie, Krzychu to też refren. A, dobra, nieważne. Nie, nieważne.
Liczy się win, nie myślę długo nad miejscówką, lecimy here, mogę dziś zrobić wina, bo ze mną moja rodzina. Typie, przestań się gapić, nie chcę już czasu tracić. Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie. Nieważne czy dobrze czy źle, nieważne czy Fort czy C S. Oni ze mną są, byli i będą. Skład mam zawsze w sercu, mordo wyrzuć niepewność i pokaż, że zawsze wygramy to. Lubię, kiedy robię wina, niepotrzebna tu rozkmina, choć na jedną grę. Mordo złapy
Nie no, ale teledysk Cox jest ogólnie, tutaj się postarali, co nie, fajnie zrobili. Matix fajnie ten, ten refren i tą zwrotę zrobił. Żaba tam, bo to żaba, jeżeli to nie żaba, to sorry. <laughs> Nie wiem. Ale żaba też, no żaba tak, no słabiej trochę niż Matix, nie no sorry, no ale... Ale żaba też spoko ogólnie, co nie? Jest git, jest git póki co.
win.
Ja wcale nie mam dość.
Yy, a dobra.
Nigdy się nie poddam, choćby życie dało w kość. Za winem ciągle w biegu, coraz bliżej już o krok. Więc ziomami zrobię beat, bo sukces już tu na wprost. Po to by mieć kiedyś win, win, win. Przez parę chwil, chwil, chwil. Po gryce grill, grill, grill. Przed nami jeszcze sporo mil. Wchodzimy w fajta, walczymy jak czysty Spartan. Obok jest zioma karta, walę heada ze spaza. Z nami jest cała armia. A wokół tyle broni, mam spaza, nikt się już tu nie schroni. Spójrz tylko na ich twarze, a potem mój kolego. Zróbmy sobie wina, teraz wiesz dlaczego.
Yy, Damek, jeżeli się nie mylę, ale nie wiem, czy Damek to w ogóle śpiewa, więc jak nie, to sorry. Ale Friz Damek, no spodziewałem się. <laughs> Po głosie rozpoznałem. Yy, Damek, okej, ale tutaj, no Damek... Damek w, sum, w sumie git, w sumie git. Ale ten teledysk jest, wiem, że już to mówiłem, ale teledysk mi się bardzo podoba. Ogólnie da się odsłuchać, co nie? Najlepiej Matix dalej mi się wydaje, nie? Najlepiej mi się wydaje, że dalej Matix. Yy, jeszcze jedna osoba, może ona coś zmieni, jak to jeszcze będzie? Yy, Kwuga, no to nie wiem, ale Matix póki co najlepiej. A nie, to czekajcie, bo Marcysia to tam podbity robiła, a to Kuga podbitki robił, no ale i tak mi się wydaje, że Matix tutaj najlepiej. Jeszcze może ktoś będzie, zobaczymy.
Win, dzisiaj tylko win, oprócz tego nic. Mam ochotę wygrać grę i git. Dzisiaj zróbmy win, potem mordo chill, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dzisiaj tylko win, oprócz tego nic. Mam ochotę wygrać grę i git. Dzisiaj zróbmy win, potem mordo chill, bo dwa razy nie będziemy żyć.
Okej. Yy, o, czekajcie, tutaj jeszcze było pokazane, kto co śpiewał, możemy to zobaczyć.
Dzisiaj nie będziemy żyć.
Kurde, gdzie to jest? O, dobra, mamy. Ogólnie y, podoba mi się najbardziej Matixa, w sensie nie to, że mi się najbardziej podoba, y, tylko pod, jakby inaczej. Według mnie najlepiej zaśpiewał z tego, ze wszystkich, którzy byli, Matix. Yy, Kurwa, tam podbitki chyba tylko robił. No ogólnie wszystko spoko. Teledysk jest, y, no teledysk mi się bardzo podoba, co nie? Matix mi się wydaje, że tutaj najlepiej poleciał, a no ale ogólnie, ogólnie git. Ogólnie git. Zasługuje na łapę czat. No. Ogólnie mi się podoba, fajne. Polecam. No. No i to tyle. Niaura, widzowie!
Siema, dzisiaj Matix ogólnie poprosił nas, żebyśmy ocenili jego piosenkę y, Win, ekipa chill parodia. Y, No i w sumie będziemy patrzeć pod względem bardzo surowym, bo my oceniamy piosenki bardzo majestatycznie i super. Więc, y, a i ogólnie y, naszą, tak jakby ekran macie pokazany gdzieś tam na dole, y, bo na P S-ie nagrywamy, ok? Nie dziwcie się dlaczego. Dobra Wojtas, to na y, trzy, cztery, co nie?
No pewnie, że ta.
To y, trzy, cztery.
Win, oprócz tego nic. Mam ochotę wygrać grę i git.
Nie wiem w ogóle, jak się ocenia takie piosenki, okej.
Potem mordo chill, bo dwa razy nie będziemy żyć.
Okej.
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Sztos efekt z tym ogniskiem jest.
No, kozak.
Otwórz lobby, razem zróbmy win.
Podobny do oryginału.
Na mapie zostanie tylko pył.
Takie mocne ognisko zrobił.
Tylko nie podoba mi się tło, mogli to zrobić pod jakimś zachodem.
No.
A nie czarnym takim ekranem.
To prawda.
Otwórz lobby, razem zróbmy win.
Okej.
Na mapie zostanie tylko pył.
Teledysk spoko, bo widać, że dużo takich scen dali.
Dziś tylko win, win, win.
Gierce robimy wiele, ty już leci przelew,
Niektóre te podbitki dałbym głośniej.
Tak, tak.
wyzwam w lobby mam wiele, więc proszę lećmy na zalew. Zrobiłem łuk ognisty, więc lecimy
O, tutaj nawet te motorki.
Trochę nad y, taką dykcją by praca-
do moich ziomali, wpadajcie forta pogramy.
O nie, rzeczy lewitujące nad
popracował tu.
Pora mija ten czas, właśnie
ziemią.
O nie.
Trochę widać to.
dropnął tu spas, nie szkoda czasu na grę, o
O,
Dlatego ziomeczka bym normalnie popracował
nie, nie.
ogólnie...
nad dykcją trochę i takim wpasowaniem się w rytm.
Zanim nadejdzie strefa i wszystko przykryje się, burza znów odbierze tlen, ja wiem, wiem.
Troszeczkę. I głośniej śpiewać. Bo tak trochę szepcze.
I mordo zróbmy wina, bo po co ta rozkmina?
I tak pewniej, o.
Tell me.
Tak, tak, o właśnie o to mi chodziło.
Ej mordo zróbmy wina, bo po co
No, bo właśnie tak strasznie.
O, i tu już jest tło i to jest ładniejsze.
tell me.
No i tu już czarne znów.
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Na, na razie Matix najlepiej idzie. Bo pewnie.
No, Matix better.
Na mapie zostanie tylko pył.
Bo idzie pewnie.
Dziś tylko win, win, win. Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Ej, ogólnie refren dobrze poszedł.
No, tak, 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 nawet dlatego się nie odzywam, bo nie ma do czego się przydupić.
Win, win.
Z ekipą gramy w Forta, typu wyjaśniamy krótko.
O, i tu już jest pewniej.
Nikt dziś nie myśli, co będzie jutro.
To Matix chyba śpiewa, jak e, się nie pomyliłem.
Jadę po mapie sobie furką, liczy się win.
<laughs> Nie no, Matix.
Nie myślę długo nad miejscówką, lecimy git.
Okej.
Mogę dziś zrobić wina, bo ze mną moja rodzina.
O, tu już jest pewnie.
Nigdy przestań się gapić, nie chcę już czasu tracić.
Mhm. No i to właśnie jest co innego w ogóle.
Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie.
Bo u tamtej osoby tak trochę szepty.
Nieważne czy dobrze czy źle, nieważne czy Fort czy C S.
Tak, no, tak trochę
I podbicie.
Ze mną są, byli i będą.
skryty.
Skład mam zawsze w sercu. Mordo, wyrzuć niepewność i pamiętaj, że zawsze
Okej.
A, i patrz, że tekst nie jest taki totalnie, wiesz, z dupy cokolwiek, tylko ma to sens.
wygramy to. Lubię, kiedy robię wina, niepotrzebna tu rozkmina, choć na jedną grę.
Tak, ma sens. Strasznie.
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Okej.
Otwórz lobby, razem zróbmy win.
Róbmy win.
Na mapie zostanie tylko pył.
Ej, refren dobrze wchodzi w głowę.
Dziś tylko win, win, win.
No, no, no.
Ciekawe jak inny.
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil. Otwórz lobby, razem zróbmy win.
Róbmy win.
Na mapie zostanie tylko pył.
O, i są te podbitki, co w tle też były, te...
Dziś tylko win, win.
Jak było tam... Nie pamiętam, jak dokładnie było w oryginale.
Wcale nie mam dość, nigdy się nie podam, choćby życie dało w kość. Za winem ciągle
Kurde, nie, nie wiem, nie wiem jak...
No właśnie, to jest bardziej mówione niż śpiewane.
o krok, więc nie mamy, zrobię beat, bo sukces już tu na wprost.
Nie wiem jakby to powiedzieć, tylko... Mi nie pasuje, że to są róż, różne regularności, tak jakby dźwięku.
Parę chwil,
Wiesz, że ten śpiewa głośniej, ten ciszej, ten w ogóle szepcze, a ten...
nami jeszcze sporo mil, wchodzimy w fajta, walczymy jak czysta Sparta,
Ta, to nie dopasujesz, bo każdy na innym mikrofonie, kumasz.
Tak, wiem.
gdzie ma karta, walę hita ze spaza.
To po pierwsze, ale ten tak samo.
Okej, tu już dobrze wchodzi.
Ja, a wokół tylko win,
Tu już pewniej.
Ta, ale dla mnie on bardziej, kurde, czyta niż to śpiewa.
więc baza nikt się już tu nie stoi. Już tylko na ich twarze, a potem mój kolego. Zróbmy sobie wina, teraz wiesz dlaczego.
O, tutaj coś kolego, tak kolego to tak było dziwnie.
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Ogólnie refren jest zarąbisty.
Otwórz lobby, razem zróbmy win.
Zróbmy win.
Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win, win.
Fajne to ognisko, to mi się podoba.
Mordo, złapmy dzisiaj parę chwil.
Mhm, jest bardzo sztos.
Otwórz lobby, razem zróbmy win.
Ja bym dał bardziej większy zachód w teledysku, jeżeli chodzi.
Na mapie zostanie tylko pył. Dziś tylko win, win. Dzisiaj tylko win.
I zachodów ja bym dał więcej na
Oprócz tego
Właśnie mówię, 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 mówię właśnie.
teledysku.
ochotę wygrać grę i git.
Tu slow-mo jakieś wchodzi.
Bo tutaj właśnie gdzie te ognisko można było dać zachód, a nie czarne.
Dzisiaj zróbmy win, potem mordo chill, bo dwa razy nie będziemy żyć.
Bo to jest
Dzisiaj tylko
A tak to
chyba jak to...
win, oprócz tego nic.
git.
Mam ochotę wygrać grę i
Tylko...
Refren mi się podoba. Matix ogólnie najlepiej tu leci.
No.
potem mordo chill, bo dwa razy nie będziemy żyć.
Ogólnie najgorzej chyba ten pierwszy zaśpiewał. Kozak. Ja tu zostawiam, lajka już dawno w sumie zostawiłem, nieważne.
<laughs>
No i kozak. Powiem tak, teraz ogólna opinia. Eee, teledysk eee,
Git zmienić na zachody słońca.
git do poprawy, zachody słońca. To możecie nawet do nas na kolejną pisać, bo my ogarniamy takie rzeczy.
Tak, tak, proste, że tak.
Eee, po drugie, najlepiej zaśpiewał Matix w, w, w zwrotce i w ogóle refren.
A zwrotki, refren, tak.
A najgorzej chyba ten pierwszy, nie...
A te dwa kochane chłopaczki to trochę za mało takiej odwagi, może, tak nie wiem.
Nie wiem, ale mm, pierwszy chyba najgorzej, bo takim szeptem. Ten drugi, jak ten śpiewał, nie, szkoda, że nie znam nazw, dlatego mówię pierwszy, drugi, bo nie znam dokładnych nazw. Wiem, że tam śpiewa Damek i ktoś tam jeszcze. E, to ta pierwsza osoba e, zaśpiewała tak szeptem za bardzo dla mnie. Ja wiem, że to jest od mikrofonu, ale też trochę odwagi mniej, a tamta druga po prostu dobrze zaśpiewała w miarę, tylko w niektórych momentach tak jak było tam kolego czy coś takiego i tak trochę czytała, no.
No. Tak jakby czytała. Dla mnie przynajmniej.
Ale Matix dobrze poleciał. Więc yy, strzelcie łapę i będzie kozak. A my z Wojtasem oceniamy to na dobre, według mnie dziewięć na dziesięć, osiem na dziesięć, bo tam ci też takie, no, więc zostawiamy siedem i pół na dziesięć.
siedem na dziesięć. <laughs> O, no i tyle.
<laughs> No i e, e, siema.
Proste.
No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na tym kanale, bo dobijamy cztery tysiące subów i wpadajcie jeszcze do osób, które w dzisiejszym odcinku oceniały moją piosenkę, a ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!